Wierzmy, na początku życia prawdziwa lekcja. Przydałby mi się biznesplan, dobra koncepcja, żeby miał patent, a nie wylewał potoku łez. Ugryzł każdy temat precyzyjnie jak Suarez. Nie żyć w tym mieście, w strachu mieć dług. Nowy ja teraz właśnie jestem na rozstaju dróg. Godnego życia jest teraz całkiem duży próg. Ja nie wiem, gdzie moich marzeń zawieje łuk. Na razie do wygranej daleko tu wjechalny. W głowie widzę, że ten łuk będzie triumfalny, a nie cały czas zmartwiony i pot na czole, przegrany i krzyczący do najbliższych pierdolę. To nie moje motto życiowe, weź olej jutro. Wkurwiony na wszystko, bo hajsu tysiąc brutto. Mało kto żyje jak lubi z tego miasta. Wierzę, że przejdę drogę per aspera ad astra.